Tworzymy niesamowite przeżycia i historie dla tych ludzi. Uczestniczymy w ich miłości, to jest piękne.
To jest tak naturalne, więc wy, żyjąc w tej branży, musicie też wiedzieć takie rzeczy.
Bo relacje są po prostu kluczowe w weddingu bardziej niż wszystkie wasze reklamy w Google Ads.
My chcemy wam na szkoleniu dać argumenty, przekuć na język korzyści dla klienta. To jest ta wiedza ogólna, ale też chęć taka zdobywania tej wiedzy, tego rozmawiania z ludźmi.
Ale dlatego, że my żyjemy tym driftem. Szukamy innowacji, budujemy swoje koncepty.
Zobaczcie, jaki to daje efekt sprzedażowy, jeżeli pokażecie coś takiego klientowi.
Jest to nasze know-how, które budujemy od XX lat.
Żebyście uwierzyły, że to jest dla was, tak jakby to jest na wyciągnięcie ręki. To wy musicie to zrobić ze swojej pozycji i to jest właśnie wasze zadanie.
Szukacie w sobie tych pomysłów, tych wizji, bo mi jest najbardziej bliskie myślenie, że wedding planner winien tak naprawdę być kreatywny.
Step by step będziecie mogły o tym mówić na głos.
Po prostu, bo bez tego w ogóle nie będzie pracy wedding planerskiej.